Siema, cześć wszystkim. Witam was w kolejnym vlogu. Jak widać, dzisiaj uprawiam. W końcu się zrobiła pogoda. Przeschło to trochę. W sobota u nas były dożynki, to jeszcze w sobota wieczór przyszła burza. Napadało kilkanaście litrów deszczu. W poniedziałek to zrobiłem podorywka. Wtorek i środa deszczowe. Wczoraj to trochę obeschło, także dzisiaj uprawiam. Raczej dzisiaj już posiąć nie zdążę, ale siałby na jutro. Także plany są. Koło dwudziestego zaczyna się siekanie kukurydzy. Do tego czasu muszą być podorywki zrobione, uprawione. A potem w trakcie kukurydzy to już by na orki robił. No i w tym roku siew chyba będzie wyglądał inaczej niż zawsze. A jak będzie wyglądał, to dowiecie się, jak będziecie oglądać filmy na moim kanale. Tu już hektar prawie zrobiony. Tam został mi drugi hektar. Także jeszcze liczę z półtora godziny. Pładę do domu na obiad. No i potem tam w duma te wszystkie czary z bykami. Potem się naszykuję siewnik, podczepia. Także jutro to się na dwukołówka weźmie z nasionami, z materiałem siewnym. Podczepia walec. Bo ja tak lubię siać z walcem zaczepionym za siewnik. Przynajmniej wtedy mi fajnie porozgniato reszta grud, a bruny pozasypują, jak ewentualnie coś leży po, po wierchu. Bo nie muszą mi się gołębie ani insze ptactwo nażreć tego kupnego grochu.
Fajnie się to uprawia. Wczoraj to przeschło. Wczoraj to nawet nie miało sensu to jechać, bo wyszłem na ogród, a tam było takie błoto, że mi się buty przykleiły. Ale dzisiaj, jak widać, jest już okej. Byłbym może prędzej dzisiaj na polu, no ale wiadomo, przy bydle i robota. W domu też tam trzeba jakieś pierdołki porobić. Roztyniu trzeba wyskoczyć po jakieś zakupy, po pieczywo, coś do jedzenia, do sklepu. To też zajmuje czas. A że doba nie jest z gumy, a deszcze nas w tym roku wkurzają, no to wygląda to tak, że troszkę ta robota idzie pomału. A lekki omijaczek se zrobiłem, ale to tam nie ma problemu. O, tu trzeba jeszcze pojechać. Jeżdżę w dwójce szosowej. Moje proste pole. A to jest ino podorywka. I to w sumie jest pierwszy wyjazd tym agregatem w tym sezonie. Bo powiedz, idzie powiedzieć tak, że żniwa były, zaczął się sezon kolejny. Czyli teraz będą zaś siewy. No jeszcze zbiór kukurydzy i wykopanie kartofli mnie czeka, ale to już tam idzie zaliczyć do kolejnego sezonu jakby.
W traktorze ciężarki na przodku założone, sto kilo. I dzięki temu dało sobie rady z tym agregatem, bo tak jak bez tych ciężarków to mu przód dźwigało. Czyli trochę te żelastwo woży. Jeszcze raz dziękuję widzowi za paczka. Oczywiście niektórzy nie mogli się wstrzymać od durnych komentarzy. Także już se nie pokomentują. Jak chcieli, tak mają. Ale jak to gadają, krowa za dużo ryczy, mało mleka dowo. Gościu, jak mnie oglądasz, to już nie pokomentujesz, chyba se zało- że se założysz jakieś kolejne konto. Ale jak chciałeś, tak możesz. Nie myślisz, trudno. Jeszcze pragnę zauważyć, że mi szybciej trwało zablokowanie kogoś niż temu komuś stworzenie kolejnego fake konta. Godosz raz, drugi, trzeci, nie rozumie, trudno. To było po pierwsze, a po drugie, jak komuś przeszkadza, że ja jest Ślązok, że godam po śląsku, że są tu u nas zwyczaje takie, jakie są, droga wolno, nie trzeba oglądać. Ciekawe, czy ktoś by tak mądrowo, jakby na żywo tu przyszł, albo przyjechał, czy by takie pierdoły godał na żywo.
Ani by pewnie pyska nie otworzył. A jakby otworzył, to mógłby wyłapać od, które, od którego z małego liścia zielonego i odechciałoby się gotki na amen. Także okej. Dobra. Ja coś potem jeszcze dogrom, bo teraz wjeżdżam na ta drugą część, która jeszcze nie była wcale ruszoną agregatem. Także teraz traktor będzie skakać jak pierun. Włącza się, jak będzie już to tak częściowo uprawione. Do później. No, ja dodali kolejny. Tutaj pole ma dwa hektary niecałe, hektar osiemdziesiąt. Ale to jakby takie trzy schodki są. Krótki, średni i najdłuższy. Najdłuższy zrobiony teraz, teraz średni został krótki i ten najmniejszy, najwęższy. Założenie takie było, żeby być o pół drugiej doma, no ale to się już na pewno nie uda. Bo już jest piętnaście po pierwszej. Ale przyjada do domu, to se zjem obiad. Jakiegoś Michałka na deser. I nie da się dalej roboty, bo trzeba będzie gnój bykom pociepać, słomy i siana naszykować, naszykować siewnik. No a jak to wszystko zrobię, to już pewnie będzie wieczór i trzeba będzie futrować byki. I tak dzień za dniem. Gospodarz leży, a samo rośnie. Haha. Ale to przecież każdy miastowy wie, że to jest prawda.
Trzeba jeszcze patrzeć, czy mi się te wałki obracają, bo tu przy drodze jest trochę gruzu. Jak poprzednio miłościwie panująca władza postanowiła nam tu drogę asfaltową zrobić, <clears throat> to firma to zrobiła tak, że równiarką przejechała, wyrównali, a to co im równiarka wydropała, to wypieprzyli w pole. Jak człowiek teraz orze przy drodze, to wyłazi ten gruz. Ale cóż poradzić. Jak posieja, to przyjadę i będę zaś zbierał, aż wyzbieram. Dobrze, że tu mam łąka, to sobie idzie fajnie ponawracać. Czekaj, jako to teraz... A, dobra, już wiem. Szkoda, że te pole nie ma jeszcze szersze trochę, to by się go dało w inną stronę orać i uprawiać. Ale to już by musiał być inny sprzęt. Pług obrotowy to byłoby coś. No w takim układzie by trzeba było jeszcze do kompletu talerzówka. A najlepiej to większe i do większego ciągnika. Ale to, to się nie zdarzy w tym żywocie. Ale pomarzyć se idzie, nie? Marzeń to mam więcej. Na przykład nowy dach na chałupie. Też by było fajnie mieć. Ale na co to bych jeszcze nie miał sam jeden zarobić?
Dobra. Dogramy jeszcze potem jakieś zakończenie, a także na razie to zapraszamy na reklamy. O! Już ostatni przejazd i spadą. Na gospodarstwie też jest co robić. Miało jutro nie padać, zaś pokazują przelotny deszcz. Już mnie wnerwia ten deszcz w tym roku. Już jest do przesady. W miarę to uprawione je. To jest no poplon. Jeszcze się zasiewnikiem pójdzie walec z brony, to to jeszcze do głosko. Ja już teraz nie wiem, w którym miejscu jechałem, a w którym nie. A, tu. Dobra, już widzę. Już mnie wszystko boli od tego skokania w tym traktorze. Jeszcze przeciągnę po obrotniku. Ale tu nie trzeba, bo tu jest. Tu są ślady traktora, to tu przeciągnę. A. No wyjdę z traktora kości rozprostować. Wszystko je, wszystko całe, nic się nie złomało. Muszę sprawdzać co jakiś czas. Wszystkie szłapki są. Nic połamane nie jest. Dobra. Pasi, groi, buczy, groi, trąbi, zespół kombi, nie? Tu ten pieprzony gruz to trzeba będzie na bok i wywieźć stąd. No, ty, typowy taki gruz z podsypy z, jak droga robią. I to nie jest tak, że ja tu przyorą i to wyskakuje. To nam wyskakuje na odległości dwóch metrów od granicy. Widać coś. Coś tam mało wiele widać. Chociaż tak trochę do dupy, nie? Bo cima.
Może w ta strona coś będzie lepiej widać. <laughs> Piękne chmury, nie? Zajebiste. Dobra, jada ten owrotnik cisna dudą. Coś pojeść i działam dalej. Także nara, trzymajcie się do następnego razu, cześć.